Cześć, cześć, tutaj Nik and Tom. Dzisiaj trochę nietypowo, bo postanowiliśmy nagrać dla Was odcinek o w sumie naszym jedynym płazie, bo o żabie rogatej. E, nazwa łacińska to e, Ceratophrys cranwelli, chyba bodajże, tak. Takie małe info gatunkowe o tej żabce. Jedna, jeśli chodzi o żaby, to z popularniejszych w Polsce dostępnych. Co możemy o niej powiedzieć? No, jest to na pewno bardzo leniwe zwierzę. Potrafi sobie tak siedzieć nie godziny, nie cały dzień, ale tygodniami w jednym miejscu, ewentualnie się trochę zakopać. Chyba że jakieś świerszcze chodzą, tak jak tutaj niektóre, to czasami potrafi coś tam zaatakować, trochę się przemieścić. Co możemy o niej powiedzieć? Na wolności występuje w Argentynie, Urugwaju, w Brazylii. Zamieszkuje wilgotne jakieś tereny, tak jak tutaj mamy jakieś błotko, nie ma to jak ta żaba jakichś dużych wymagań. Wystarczy jej kawałek terrarium, trochę błota, najlepiej z włókna kokosowego, ewentualnie na wierzchu możemy dać mech, żeby mogła się zakopywać. O, właśnie widzimy, coś tam zakopie. Wiadomo, że według uznania możemy sobie zasadzić jakieś mocniejsze roślinki, jakąś skrytkę, jakąś korę. Jej w sumie to jest jej tymczasowy pojemnik, mamy robić terrarium ładniejsze. Yy, hmm. No dorastają tak mniej więcej do, może nie wiem, ośmiu centymetrów. Coś takiego. Tutaj mamy odmianę albino. Jest ona taka bardziej żółta, beżowa. Yy, odmiana zwykła, klasyczna jest taka zielono, czarna, ciemniej, brązowo, taka ciemniejsza. Co możemy o niej jeszcze powiedzieć? No są bardzo one odporne na pewno na wahania temperatury. Najbardziej optymalna to będzie taka gdzieś dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem stopni. <clears throat> Raczej temperatura pokojowa jest ok. Co by tam jeszcze powiedzieć? No na pewno musimy dość często zwilżać. Nie muszą mieć baseniku, bo one raczej nie potrafią pływać zbyt dobrze. Chodzi o to, żeby miały po prostu cały czas błoto, żeby nie miały problemu yy, z zakopaniem się. Rozmnażanie jest raczej trudne. Yy, musimy je najpierw zimować, tak dalej. Jest ono bardzo skomplikowane. Yy, co jeszcze? Może spróbujemy je nakarmić, choć te żaby słyną z tego, że są niejadkami strasznymi. Ale za to jedzą wszystko, z tym nie ma problemu. Jedzą świerszcze, karaczany. Dosłownie wszystko. Dobra, spróbujemy jej tu dać jakiegoś świerszcza. Często można jej nauczyć, że o, o, o. No i pięknie wsunęła świerszcza. Aż mnie zaskoczyła trochę. Za chwilę zobaczymy, jak będzie połykała. Możesz Tomek zrobić przybliżenie. Połykają za pomocą oczu.
które mają na tak, dość wysoko mają oczy, na takich rogach, skąd zresztą pochodzi ich nazwa, żaba rogata.
Zaraz zresztą zobaczcie ją z profilu.
No, może ją wyjmiemy za chwilę na rękę, to ją pokażemy. No na razie nie połyka, trzyma tamtego świerszcza. Co byśmy mogli jeszcze o niej powiedzieć? Hmm. Trzeba też uważać właśnie przy karmieniu, żeby ich nie przekarmić, ponieważ mają one bardzo dużą tendencję do tycia. Są to, robią się z nich takie placki. O, widzimy, połknęła. Zamknęła oczy i za pomocą oczu właśnie wpycha pokarm do środka. Spróbujemy jeszcze dać jej jednego. Może i weźmiemy ją na rękę, jak się będzie dało. Chodź tu, świerszczu. O, zaatakowała, ale jej uciekł. Spróbujemy jej dać z pensety.
Spróbuję jeszcze raz.
Z pensety też czasami się udaje, jak się je nauczy. O, trzyma go jeszcze w pysku. Także fajnie z nami współpracuje. O, pomaga sobie tam coś łapką, odpycha sobie. Zaraz go pewnie połknie. Całkiem.
Zbliżenie raz, dwa, trzy.
Co możemy jeszcze? O, już go połyka. Jak widać, żarłoczne, żarłoczna gadzina. Co byśmy mogli jeszcze powiedzieć?
Płazina.
No w sumie płazina, no. Bo co byśmy jeszcze o wyglądzie mogli powiedzieć? No to, to ma takie ciało lekko spłaszczone. Mogą masę, wagę, yy, o, wagę osiągnąć tak około czterystu gram. Yy, mają one niby jakieś pory z toksynami na skórze, które mają je chronić przed drapieżnikami, ale dla człowieka nie są one w ogóle groźne. Naprawdę fajne zwierzę, fajne różne ma zachowania. Czasami oddaje, jak się coś tam podrażni, trochę coś jej nie pasuje, albo jak poluje, o, połknęła, to teraz ma zamknięte oczy, widzimy. Zaraz otworzy, to znaczy, że już połknęła. Jeszcze ma zamknięte, o, już jedno otwarła i drugie otwarła. Czasami właśnie wydaje takie jakieś dźwięki z siebie, jak jej coś nie pasuje. Co jej tam jeszcze można powiedzieć? No chyba tyle, no. Spróbujemy ją wziąć na rękę. Trzeba też pamiętać, że mają one dość silne szczęki, które są gdzieś odtąd dotąd, takie bardzo, bardzo... O, widzimy, jak chciała mnie uwalić.
Więc odradzamy karmienie z ręki.
Są one, mają bardzo silne szczęki. Mamy jeszcze jednego świerszcza. Widzę, że głodna jest. Już nie?
Zje, ona tak udaje.
Zobaczymy, zobaczymy.
Czekaj, zasłaniasz.
Nie, chyba już nie będzie chciała jeść. Nie wiem, czy jest sens, żebyśmy ją brali na rękę, żeby stresować. To taki szybki, spontaniczny odcinek, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. W sumie się udało fajnie z tym karmieniem, także No, o, próbowała, ale jej nie złapała. Come on. Nie chcesz już? Wstydzi. O.
Zjedz je.
No, taka nieporadna zwierzyna. O, jak próbuje atakować fajnie. Zaraz go pewnie złapię i wkurzyła się. O, no, trzyma go za... O, czekaj. Trzymała go za nogę chyba. No, świerszczu, sorry, ale nadszedł twój czas. Dobrze, zrobię tak, żeby wam nie zasłaniać. No, złaprzesz go, ciamajdo. Nie? Zawstydziłaś się? Nie, to nie. Dobra, nie będziemy już jej męczyli. Myślę, że to będzie na tyle taki szybki odcinek. Zapraszamy do polubienia naszego kanału na Facebooku. Prosimy o subskrypcję.
I lajki.
Cześć i czołem.
Na razie.